Cześć, jestem Krystek i od razu przepraszam was za przerwę. Film, filmu nie było chyba z pięć dni temu, y, był ostatni film i dawno nic nie pojawiło się na kanale, były tam jakieś live'y, ale y, oprócz tego nie było żadnych filmów. Y, od dzisiaj się to zmienia, zaczynamy znowu regularne filmy, po prostu nie miałem za bardzo czasu i w dzisiejszym materiale chciałbym was zaprosić do mojego klanu, który nazywa się Flash Fire, macie tutaj właśnie na ekranie. Na razie jest dwadzieścia jeden osób, y, bo klan jest dość nowy. Założyłem go właśnie z kilkoma y, osobami, które mają właśnie w nim wiceprezydenta. Y, klan jest od sześciu tysięcy pucharków, dlatego że y, właśnie mamy emotkę klanową, którą jest y, osiem bit, który jest oczywiście za, za sześć tysięcy pucharków. Bardzo serdecznie Was zapraszam do klanu. Mm, myślę, że z Waszą pomocą szybko wbijemy właśnie w naszym klubie y, sto członków i będzie naprawdę bardzo fajnie. Ja muszę, ja muszę też się właśnie wziąć w tym sezonie do grania. Na pewno pojawią się jakieś odcinki, bo y, po prostu mam mega mało pucharków w tym sezonie, muszę trochę odrobić. Za niedługo będzie update, więc pewnie y, jeśli pojawi się coś fajnego, też będzie o tym materiał. I jeszcze bardzo pros- Was proszę o y, wypełnienie ankiety, która pojawi się teraz w prawym górnym rogu. Mm, co chcecie właśnie widzieć na moim kanale, czy, y, czy Fortnite'a, czy Brawl Starsy, czy coś innego. Jeśli coś innego, to napiszcie w komentarzach co, bo ja totalnie nie mam pomysłu, co nagrywać, co byście chcieli zobaczyć. Więc będą się, będzie się na razie się pojawiał Brawl, Brawl Stars i Fortnite teraz za kiedy. Głównie Brawl Starsy, ale możecie śmiało pisać w komentarzach, co chcielibyście zobaczyć na moim kanale, bo ja jestem naprawdę otwarty na wszelkie propozycje. A ja dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału. Jeszcze raz zapraszam Was bardzo, bardzo serdecznie do naszego klanu, yy, który się nazywa Flash Fire. Yy, wszystko będzie w opisie, mamy też Discorda, też będzie wszystko w opisie. Tutaj też właśnie w opisie klanu jest podany Discord. Yy, mam nadzieję, że będziecie się fajnie bawić właśnie w naszym klanie, jak ktoś dołączy. I dziękuję Wam za obejrzenie tego materiału i zachęcam Was do obejrzenia moich kolejnych filmów. Cześć!